Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, bardzo serdecznie witam Cię w kolejnym odcinku Wielkanocnych Marków, w tą piękną, uroczą, sympatyczną noc uroczystości Zwiastowania Pańskiego. Akurat w tym roku świętowaną 4 kwietnia, ponieważ ten dzień w tym roku przypadł Wielki Piątek, dlatego Kościół przeniósł to świętowanie na dzień dzisiejszy. To za piękna tajemnica, to za piękna uroczystość i piękne wydarzenie, które dzisiaj jakby uobecnia, unaocznia nam Łukasz w swoim fragmencie ewangelicznym czytanym w Kościele. O tym, jak to Pan Bóg posyła konkretnego anioła do konkretnego miasta, w konkretnym środowisku, w konkretnej szerokości geograficznej, do konkretnej kobiety z konkretną historią życia. Dlaczego o tym tak mówię i dlaczego tak to podkreślam? Bo jakoś na nowo dzisiaj uświadomiłem sobie to, że Pan Bóg działa, jakby się to chciało powiedzieć, nie byle kiedy, byle jak, tak po prostu, bo coś mu się przypomniało. Tylko że właśnie historia zbawienia i działanie Pana Boga jest bardzo konkretne. Że Pan Bóg działa bardzo w konkretnym czasie, w moim czasie, w mojej historii życia. Może słuchając tego odcinka, no właśnie jesteś po całym dniu pracy, nauki, jakichś wydarzeń, historii. Może będziesz dzisiaj zasypiał zadowolony z tego dnia, wdzięczny za wszystko, co się wydarzyło, a może będziesz zasypiał z jakimś takim smutkiem, nostalgią, może jakimś takim przyznaniem się, że nic ci nie wyszło, że przegrałeś ten dzień, że jakoś nie chcesz do tego wracać, z jakimś bólem w sercu, że może słuchasz tego odcinka nie do końca chcąc go słuchać, że wszystko masz gdzieś, bo wszystko ci się rozsypało, wszystko jakieś takie beznadziejne, do kitu, straszne. I chciałbym ci powiedzieć, że dzisiaj Pan Bóg przychodzi do ciebie właśnie w tej konkretnej sytuacji, że nie będzie lepszego dnia, lepszej nocy, lepszej chwili niż ta. To jest najlepszy moment, w którym Pan Bóg chce wypowiedzieć wobec ciebie słowo. Chce skierować do ciebie bardzo konkretne słowo. Tak jak do Maryi wtedy. Choć wydaje ci się, że to jest za późno, za wcześnie, że jeszcze to nie jest ten moment, to Pan Bóg właśnie dzisiaj. Bo to te sekundy, które teraz uciekają jedna za drugą, to jest najlepszy moment w twoim życiu na to, by usłyszeć głos Pana Boga, by usłyszeć to, co On chce ci powiedzieć i reakcji na to słowo. Tak jak Maryja. Co dzisiaj słyszy Maryja na początku? Ano to, że ma się nie bać. Nie? Albo jeszcze na początku wróćmy. Anioł ją pozdrawia, bądź pozdrowiona.
Pełna łaski, Pan z tobą. Anioł dzisiaj mówi do Maryi, że jest pełna łaski. Łaska w języku łacińskim super brzmiąca, jako gracja, pełna gracji, pełna piękna. Że nie ma w niej brzydoty, byśmy powiedzieli. Nie ma w niej fuszerki w stwarzaniu czegoś, czego mogłaby się wstydzić. Jest pełna łaski, pełna piękna. Dzisiaj Pan Bóg do ciebie mówi, bo tak patrzy na ciebie. Ty może patrzysz na siebie jak na potwora, jak nie wiem na kogo. Pan Bóg mówi, jesteś najpiękniejszy w moich oczach. Najważniejszy. Jesteś pełen piękna. Dlaczego? Bo ja jestem z tobą. Nie, bo jesteś moim odbiciem. Zobacz dzisiaj na siebie. Może ktoś ci dzisiaj powiedział, że jesteś brzydki, że nic nie umiesz robić, że fatalnie się zachowujesz, że jesteś najgorszy. Może dzisiaj ktoś jakąś poważną radę ci zadał w życiu. To Pan Bóg dzisiaj ci mówi, jesteś pełen łaski, pełen piękna. Ja jestem z tobą. I te słowa nie bój się, nie bój się. Znalazłaś łaskę u Boga. Być może wielu z was, tak jak ja, każdej nocy myślę już o następnym dniu. I bardzo często mówię, znowu nie mam siły, to mi się nie uda. Mam tysiące pomysłów i przychodzi, no ale popatrz, jaki ty jesteś. Popatrz, jak ty się zachowujesz. I po co to robisz? To nie ma sensu. Popatrz wokół. Oni też się nie starają. Popatrz wszędzie. Żyć, aby żyć. To dzisiaj Jezus chce ci powiedzieć, Pan Bóg przez anioła chce ci powiedzieć, znalazłeś łaskę u Boga. Za łaską Boga jesteś w stanie zrobić wszystko. Ten dzisiejszy dzień, ta dzisiejsza uroczystość, ta noc jest taką chwilą, kiedy Pan Bóg chce tobie, chce mi powiedzieć, nie bój się, nie bój się to zrobić. Nie bój się iść pod prąd, nie bój się zostawić kompromisów, a być radykalnym. Nie bój się wybierać Pana Boga, nie bój się wybierać dobra. Choć może widzisz i czujesz, że będziesz nastawiony na jakieś pośmiewisko, opuszczenie, że ludzie będą cię wytykiwać palcami. Nie bój się tego zrobić. Z Bogiem zaufać. Zostawić jakiejś grzesznej relacji, sytuacji. Z Bogiem dasz radę. Przypomina mi się sytuacja, kiedy rok temu odchodziłem ze Szczecinka i przyszedł do mnie jeden mężczyzna, który powiedział mi takie słowa. Wtedy tak sobie uświadomiłem, dzisiaj to sobie przypomniałem, że człowiek czasem wypowiada pewne słowa i wtedy rzeczywiście odkrywa po jakimś czasie, że to rzeczywiście są Boże słowa, że człowiek naprawdę jest jakimś takim posłańcem, konkretnym apostołem, prorokiem Bożym, Że człowiek głosząc słowo, głosi rzeczywiście Boga. I mówi ten do mnie mężczyzna, mówi, jak chciałem ojcu podziękować. Ja sobie myślę, za co podziękować? Ja tu w Szczecinku nic szczególnego nie zrobiłem. Taki czas, taki trochę przeskoku pomiędzy Toruniem, a tak naprawdę Szczecinem. No za co mi tutaj chce Pan dziękować? Mówi, bo ojciec rok temu, jak przyszedł, mówi takie kazanie, żeby zaufać Panu Bogu i żeby zostawić to, co nas oddala od Pana Boga. I on mówi, byłem w takiej pracy, miałem taką pracę, przez którą nie mogłem chodzić w niedzielę do kościoła, bo w niedzielę pracowałem od poniedziałku do niedzieli albo od niedzieli do soboty. Non stop, nie miałem czasu dla żony, dla dzieci, dla nikogo. Moja żona, widziałem, jak coraz bardziej odchodziła ode mnie. Rodzina się oddalała ode mnie. Ja oddalałem się od Pana Boga, nie miałem czasu na nic. I powiedziałem, Panie Boże, ja chcę zostawić, zostawiam tą pracę nie dla siebie, tylko ze względu na Ciebie, żeby ratować swoją rodzinę, swoje dzieci, a przede wszystkim, żeby ratować swoją wiarę, moją relację z Tobą. I zostawiłem tą pracę, on był jedynym żywicielem rodziny. W czasie żona była jeszcze w ciąży, w błogosławionym stanie. Zostawił to. Zostawił, jakby ryzykując rodzinę na pastwę losu, że mogą nie mieć za co żyć, opłacić rachunki, że to się wszystko jeszcze pogorszy coraz bardziej. Mówi, za kilka dni dzwoni telefon od obcej osoby. Mówi, słyszałem, że pan szuka pracy. I znalazł taką pracę, która teraz mu pozwala na wszystko. Pozwala mu mieć czas na rodzinę, na dzieci, na kościół. Pozwala mu mieć czas na wspólnotę w parafii. Mówi, życie się coraz bardziej, o wiele bardziej się przewróciło w taki pozytywny sposób. Mówi, wypłata o wiele większa i świat i życie nabrało innego sensu. Ale mówi, ja to zrobiłem ze względu na Pana Boga, że ojciec odważył się powiedzieć te słowa i ja odważyłem się to zrobić. Gdzie Pan Bóg chce do każdego z was to samo powiedzieć. Nie bój się. Nie bój się wszystkiego zostawić dla Pana Boga. To nie znaczy pójść do klasztoru, do seminarium. To nie znaczy, że wszystko zostawisz i teraz nic, że po prostu na pastwę losu jesteś zostawiony. Jeśli to rzeczywiście będzie ze szczerego serca, to Pan Bóg się tobą zaopiekuje. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Przestań traktować Boga jako kogoś słabego, jako kogoś, kto sobie nie poradzi z twoimi problemami.
Nie traktuj swoich problemów, swoich grzechów, swoich relacji, jakoby miały być większe od Twojego Pana Boga, od naszego Boga. Bo Bóg jest zawsze większy i dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. Nie bój się, przestań się lękać, przestań się bać. Patrzcie, drugi dzień z kolei dzisiaj słyszymy, wczoraj nie lękaj się, dzisiaj znowu nie bój się. Nie bój się naprawdę, bo znalazłeś łaskę u Boga. I to, co Bóg chce zrobić w twoim życiu, jest zupełnie najfantastyczniejszą sytuacją w twoim życiu. Tego ci życzę. Z tym zasypiaj. Może mów sobie, a w tych słowach naprawdę, bo to są słowa z Biblii, będzie Bóg mówić do serca. Po prostu nie bój się. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Śpijcie smacznie, najlepszych snów, Bożych snów, żeby wam się anioł przyśnił, żeby wam się najlepsze rzeczy śniły i najlepszego poranka. Szczęść Boże.